Szukasz wymagającego treningu na mięśnie brzucha? Sprawdź tabatę, którą dla Ciebie przygotowałem z wykorzystaniem taśm T R X.
This is how legends are made.
Siemanko, z tej strony Sebastian Twardowski, jestem trenerem personalnym z wieloletnim doświadczeniem, a to jest kanał Twardy Trener, na którym znajdziesz mnóstwo informacji, jak zbudować swoją wymarzoną sylwetkę. W dzisiejszym odcinku chciałbym Ci pokazać trening typu Tabata z wykorzystaniem taśm T R X, bardzo mocno angażujący mięśnie brzucha. Ustaw się do treningu i jedziemy razem.
Welcome to Tabata.
Ok. Ustawiamy się w taśmy.
Here we go in five, four, three, two, one, go!
Zacznijmy od pick-up. Biodro wysoko, bardzo mocno spięty brzuch.
Three, two, one, stop!
Następnie przejdziemy sobie do A B S Run, czyli przechodzimy sobie na przedramiona.
Three, two, one, go!
Też brzuch mocno spięty. Starajcie się angażować mocniej mięśnie brzucha, mniej uda.
Three, two, one, stop!
Kolejne ćwiczonko. Przejdziemy sobie do A B S Cross. Też na przedramionach.
Three, two, one, go!
Na skos i wracamy. Nie śpiesz się. I tak samo angażuj brzuch, mniej uda.
Three, two, one, stop!
Kolejne czwarte do kompletu. Ćwiczonko izolowane. Izometryczne, sorry.
Three, two, one, go!
Plank bokiem i trzymamy.
Three, two, one, stop!
I zaczynamy od początku. Pick up.
Three, two, one, go!
Three, two, one, stop.
Już fajnie brzuch czuć. Jest wstępne zmęczenie.
Three, two, one, go!
Na przedramiona i biegniemy. Hops.
Three, two, one, stop.
Kolejne skosy, cross.
Three, two, one, go!
I też nie śpieszymy się. Mocno brzuchem, mniej udami.
Three, two, one, stop.
Jak mieliśmy planka na tej stronie, przechodzimy sobie na drugą
Three, two, one, go!
i trzymamy.
Five, four, three, two, one, stop.
Uff. Mega ogień. Bardzo mocna tabata na mięśnie brzucha. Daj znać w komentarzu, czy chciałbyś więcej materiałów tego typu, tego typu treningów. Lajkuj, subskrybuj, sprawdzaj moje media społecznościowe i pamiętaj, musisz być twardy. Piona, do zobaczenia.